Cześć, witam Cię w kolejnym materiale i tak jak powiedziałem w poprzednim, pracujemy nad tabelą doświadczenia wywołujące emocje. Tak? Jeżeli możesz, proszę odszukaj tą tabelę, jeżeli nie ma jej gdzieś pod ręką, ale pamiętaj, że ona powinna być naprawdę zawsze pod ręką. Pracujesz nad swoim życiem, poprawiasz swoje życie, wychodzisz z depresji, powoli, spokojnie, stabilnie osiągniesz wielki sukces. Wyjdziesz z depresji, tylko proszę Cię, realizuj powoli, systematycznie wszystkie te propozycje, które tutaj ja składam Ci. I dochodzą kolejne nowe pytania, więc proszę Cię, zrób pauzę, znajdź tą tabelę wzorcową i dokładamy kolejne pytania. Jeżeli masz już to zrobione, proszę wysłuchaj tego pytania, a później je zanotuj. Czy to nie jest nadinterpretacja z mojej strony? Ok, proszę zanotuj i odpowiedz na teraz następne, tak? Nie wracaj do poprzednich. Ok? Tam kreska gruba, to było zrobione, myśli zawsze były, są i będą z Tobą, więc pracujemy na kolejnym etapie. Pamiętaj, że jeżeli nie masz zrobionego pierwszego, drugiego miesiąca, nie jesteś po 60 dniach, proszę wyłącz to, cofnij się do początku i dopiero w trzecim miesiącu, po 60 dniach od momentu udziału w programie, zacznij analizować swoje myśli poprzez te pytania. Pierwszy miesiąc, pytania do pierwszego miesiąca, drugi miesiąc, pytania do drugiego miesiąca, trzeci miesiąc, pytania do trzeciego miesiąca i wszystkie poprzednie, tak? To narasta, a nie maleje, więc powoli, spokojnie, systematycznie cofnij się do tego punktu. Ok, zanotuj. Czy to nie jest nadinterpretacja z mojej strony? Czy ja przypadkiem tego nie nadinterpretowuję? Ok. Jeżeli masz zanotowane, pytanie drugie, które dokładamy do poprzednich, tak? Tak jak w miesiącu pierwszym były 3 pytania, w miesiącu drugim doszły 4 pytania, w tym miesiącu dochodzą 3 kolejne pytania i poprzez wszystkie, każdą swoją myśl po prostu czytasz i odpowiedź, czytasz i odpowiedź, czytasz i odpowiedź, tak? Proszę Cię, zrób to. Jakie są na to dowody, co mi się pomyślało? Jakie są na to dowody, co mi się pomyślało? To co mi się pomyślało możesz wziąć w cudzysłów, jeżeli chcesz. Jakie są na to dowody, co mi się pomyślało? I znak zapytania. Następne pytanie. Jak można na to spojrzeć w inny sposób? Jak można na to spojrzeć w inny sposób? Okay.
Jeżeli masz te pytania zanotowane, proszę Cię, pamiętaj, że pierwsza wzorcowa tabela jako wzorcowa. Na niej się opierasz. Nie musisz tych pytań przepisywać, po prostu czytasz te pytanie, patrzysz na myśl, która jest zanotowana w tabeli i udzielasz odpowiedzi w trzeciej kolumnie na pytania z tabeli wzorcowej, tak? Czyli pierwsza tabela wzorcowa zawsze na wierzchu. Możesz ją przepisać ponownie. Nic nie szkodzi, jeżeli ona jest pobazgrana, prawda? Możesz to zrobić ponownie, przepisz, zrób to dokładniej, zanotuj jeszcze raz sobie te wszystkie pytania i potem tylko patrzysz. Pomyślało mi się coś, ok. I po kolei pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź. Jeżeli nie pojawia się odpowiedź na to pytanie, czy ta myśl była pomocna, ok, tutaj będzie tak lub nie, krótko. Jakie są konsekwencje dla mojego życia, jeżeli ta myśl jest prawdziwa? Odpowiedź, jakie są konsekwencje? Żadne. Będę żyć nadal. Okay? I tutaj z trzeciego miesiąca, jakie są na to dowody, co mi się pomyślało? Czyli jakie są dowody na to, że ta sytuacja, która mi się wyimaginowała w moim umyśle, jakie są na to dowody? Co mi się pomyślało? Odpowiadasz, żadna. Lub piszesz dowody, tylko żeby to były dowody, tak? Nie pomysły, nie myśli. Dowody. Twarde, niezbite dowody. Ok? Jeżeli masz to zrobione, super. Zanotowane, rewelacyjnie. Zaczynasz to robić? Jeszcze lepiej. Jeżeli pojawia się w tym momencie tego programu poczucie niskiej wartości własnej, niska samoocena, pracuję nad kolejnym programem, właśnie który będzie poprawiał jakość życia w zakresie niskiego samozadowolenia takiego wewnętrznego, gdzie patrzysz na siebie poprzez pryzmat jestem osobą niewystarczającą, niewłaściwą, zbyt mało potrafię, zbyt mało robię. Niskie samo takie wewnętrzne spoglądanie na siebie. Poczucie niskiej samooceny, niskiej wartości. Zapraszam Cię do wzięcia udziału w tym programie. Tu już teraz możesz się nad tym zacząć zastanawiać, jeżeli to się pojawiło w Twoim życiu. Jeżeli nie, możesz polecić komuś ze znajomych, że taki materiał wkrótce, albo tutaj korzystając z tego samego sposobu na Facebooku lub na stronie, której będę udostępniał te materiały, będzie to możliwe do skorzystania. Więc zapraszam. I oczywiście to nie jest już, możliwe, że dopiero w przyszłym miesiącu, ale już pracuję nad tym materiałem i chciałem się tym z Wami podzielić, że to też będzie jeden z elementów, bo właśnie na początku trzeciego miesiąca może się nasilić taki punkt, gdzie te poczucie własnej wartości zaczyna być troszeczkę zaniżone w porównaniu do tego, jakie powinno być i jakie możesz osiągnąć. Do zobaczenia w kolejnym materiale.